Słuchajcie, prośba do Was, do widzów. Jeśli ktoś z Was ma do nowe koła, najlepiej do Majorka, nowe koła rozrządu, takie jak to, z widocznymi znakami, to bardzo chętnie bym pozyskał albo bardzo dobre zdjęcia z pomiarami, albo najlepiej wypożyczył na czas nagrania takiego materiału edukacyjnego, jeśli chodzi o koła rozrządu. No nie chcę Wam naopowiadać głupot, a chciałbym taki fajny materiał zrobić na temat ewentualnych różnic, bo wiadomo, że dzisiaj się opieramy na częściach z 60, a niestety mam tutaj kilka kół zębatych, wszystko, prawie wszystko używane, to jest chyba nowe i to nowe. I jest mały miszmasz z tymi znakami i nie chcę Wam po prostu nikogo wprowadzić z Was w błąd. Także jak coś, poproszę o kontakt info@retrotraktor.pl.